Zachód słońca, patrz jaki ładny nad petrochemią płocką.
No. Mhm.
Pięknie to wygląda. Normalnie chmury tam się produkują. No piękny zachodek słońca był. Zostawiamy go za nami.
Teraz w lusterku możesz popodziwiać.
<laughs>
Jest równie piękny.
Zostało dziewięćdziesiąt trzy kilometry.
Jakaś mgła się taka robi albo smog.
Elo, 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 elo. Wróciliśmy.
Siusiu mi się chce.
To możemy gdzieś się zatrzymać, ale fajnie sobie lata.
Nie, jakoś wolałabym jechać, póki jest ten.
O i ta fabryka New Hollanda. Ale, no ale daje nieźle.
Zaraz na ulicę wleci. <laughs>
Jakiś taki wyczynowy, nie?
Tak.
Fajny. Może zdalnie sterowany. O, stracił ciąg. Pójdzie kurwa w te, pójdzie kurde w żyto. <laughs> Nie dociągnie chyba. Ten czat mnie wkurza, że nie mogę przeczytać to. A, czekaj, włączony, włączony.
Dawaj, skarbie, chodź.
Jedziemy, no spoko, jedziemy.
No tak, ale to wiesz, póki jeszcze, póki widno jeszcze, no.
O, Tomuś coś pisze. Tomek pisał.
Super.
Ale pisał na Messengerze, kurde. Czekaj, jak mu linka wysłać do tego? A, tutaj. Dobra, czekaj. Z czymś tam. Ale mam trąbkę. <laughs> Jedziemy, jedziemy, Tomuś, no jedziemy, zobacz. Gonimy pełną parą. Zachód słońca został z tyłu. Kurde, jakaś mucha mi wleciała do kasku, jak jechaliśmy teraz. Mnie wkurza. Na nosie mi lata. Chyba że to ten mój ten. Kurde, ale ciemno się zrobiło, naprawdę. Ale widzisz, Martuś, już ten.
Nic nie widzę.
Mamy dojazd dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć.
Super.
Ale to już nie dwudziesta druga czternaście.
Mhm. Prosto ciągle?
Ta, do Kutna. O, światła się zmieniły.
Oho.
Stań. Ja zatrzymuję się. Nie dam rady. Aż tak nie będę walił na głupa.
Ja się za późno kapnęłam.
<laughs> A i tak stoisz. <laughs>
No, już tu wyhamowałam.
Chociaż ja na dobrym pasie stoję? O, minutę trzeba czekać. Ale długo.
U mnie pięćdziesiąt sekund.
No u mnie też w sumie. Kurde, czemu czat mi się nie wyświetla? Wyłączony, włączony. Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim. Siemanko. O. Nie wiem, czy Tomek... O, jest, no, siema, siema. Siema Laksa, jo, jo, jo. Jesteśmy w Płocku, jeszcze... Jeszcze daleko do Łodzi. Ogólnie można byłoby do Bednara, kurde, napisać. Zapomniałem. Może jutro by się z nami przejechał, pojedziemy zobaczyć to jeziorko. Siema, dawaj łoto tu. Łoto tu.
Ty się tam szykuj do jazdy, a nie.
<laughs> Oj, kurde, jak pójdę, to wiesz, już jestem.
Tak.
A który pas się kończy, lewy czy prawy?
Nie wiem, żaden chyba.
Prawy się kończy, lewy się kończy. O, to tyle samochodów. O nie, nie skończył się. Uhu, jaki widoczek. Ale ładnie. Nie, Martuś, Wis...
Pięknie! Jaka się mgła!
A to wi... Wisła. Wisłę przejeżdżamy. W Płocku, pięknie. I zachód słońca jak ładnie widać. Rewela. Ale jakoś wieje tu. Super, patrzcie, jak ładnie wygląda Wisła. I zachód słońca nad Płockiem. Rewelacja. Super. Fajnie, jaka to góra tutaj. Ale ładnie. Do zachodu, o której zachód słońca dzisiaj? Już mamy dwudziestą... Dwudziesta pierwsza jest. To mówisz, że wytrzymasz jeszcze? Godzina? Bez siku?
Tak.
Na pewno?
Rondo.
Okej.
A gdzie jedziemy prosto?
Prosto. Na Kutną, bo chyba przez Kutną będziemy jechać. Nie ma kto mi widoczków nagrywać, jak ciebie nie ma, ty. Z tyłu kasztanie jeden.
Oła.
Chyba ci nie, ten, chyba oddamy ten jeden motorek dla Patrysia. <laughs> Co?
No pewnie.
<laughs> Żebyś ze mną jeździła. A nie.
Albo ty ze mną.
<laughs> Albo ja z tobą, okej. Zgadzam się. Zgadzam się na wszystko, kochanie. <laughs> Wkurza mnie w tej kurtce trochę zamek. Wiesz, rod z tego.
Oła.
Eee, rozpina się pierun jeden.
Zamek?
No. Przy szyi się rozpina po prostu od wiatru.
No co ty?
No nie ma tej napki takiej, wiesz, jak we wszystkich innych kurtkach są taka napka na końcu. A tu nie ma tego.
No. To tak jak mi się tu rękaw chciał rozpiąć.
No właśnie.
Coś hamują, bo...
O, aż mi się A B S włączył.
Światła.
O. Kurna chata. O, motorki jadą.
Czerwone. Czerwone.
Strzeliłem chłopakom z wydechu, a co? <laughs> O,
Jedziemy.
dobra. To jadę. No, bo kuferek zgubię. A moja czapka jeszcze jest? Jest. <laughs> Ładnie tu też, no. Tylko zakrętów nie ma, górek nie ma. Ale zapach tam był.
Ale rondo będzie.
O, tak. <laughs> E, na tym. Jak to się nazywa? Ogólnie fajny zapach, tam ładnie nad tą Wisłą było, taki piękny zachód słońca. Powinniśmy się, Martuś, tam zatrzymać i sobie posiedzieć, zjeść e, śliweczkę.
Tak, kolację przyromantyczną, ja wiem.
No. <laughs> Śliwuj się.
Mógł Tomek tutaj z grillem przyjechać.
<laughs> Tomek, gdzie jesteś z tym grillem? No. Kurna. Bo my już Włocławek prawie.
A, już prawie jesteśmy w Łodzi.
<laughs> Jał, jał. Co sprzedają? Truskaweczki. Łęczyca, o już była Łęczyca. sześćdziesiąt osiem?
Tak.
To do dzika jeszcze kawałek. Nawigacja mówi osiemdziesiąt, ale nie było jego adresu, wiesz? Wbiłem jakiś inny, mam nadzieję, że dobrze prowadzi. Uważaj, bo tutaj będą te, te...
Co?
Takie ośrodki są chyba wczasowe czy coś.
Dziki będą jakieś?
Nie, do dzika jedziemy. <laughs> Grabina. O, tu, no. Dobrze, plaża. Plaża Patelnia. No ładnie tu, o. No, spoko.
Tutaj jakiś taki większy ruch mi się wydaje. No jeszcze się tam wkasztanił gość, ty.
Tak. Jesteś?
Jestem cały czas, zaraz ci siedzę na ogonie. Widzisz mnie w lusterku w ogóle?
Tak.
Tak bliżej prawej jadę. Trochę brudny obiektyw, ale nic nie poradzę. Nie stajemy, bo czasu nie ma. Ciemno zaraz się zrobi, ciemna szyba. Robaków pierdylion. Na szybce. Nic nie widać. Masakra. Patrzcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to widać na tym lusterku, ale robaków mnóstwo. Ja mam dwie kostki, kurde.
Nie wiem.
No ale z rezerwą powinno wystarczyć, no. Do dzika. Żeby dzisiaj nie tankować, nie chce mi się już wstawać. Ale fajnie w ogóle pojeździć. Ale cały czas na ciśnieniu, co? Martuś. No nie?
Tak, kochanie. Za dużo kawy wypiliśmy.
Cały czas, cały czas. W ogóle jakoś dużo kawy pijemy ostatnio, co?
No, a kiedyś w ogóle nie piliśmy.
No.
To chyba starość przyszła.
Nie starość, tylko się mówi, ee, no, pełnia wieku.
O, tu, tu.
O, szybko jedzie. Albo jechał. Będzie fotoradarek, wszyscy będą jechać, kurde, dwadzieścia. O, tylko poszedłem szybciej, to już się przerwało. Łąc, łąc. Patrzcie, jaka stadninka tutaj. Taka po...
Tu ten dworek piękny, nie?
No, poważana stadninka. O, teraz jak stanę, to chociaż coś widzę, bo z samochodu to nic nie widać. Ładnie, takie są boksy porobione z szybopłotu. A to wszystko są yy, stadniny.
Państwowe stado ogierów w Łącku.
No kurna. To zostaje, do ogierów dołączę.
Mhm.
<laughs> Piona fotoradar. <laughs> O, na nagraniu jeszcze nie wjechaliśmy do miejscowości. <laughs>
Na Kutno, tak?
Tak. Ja też mam, a?
Mhm.
Nie tylko ty. <laughs> No fajnie, z wolnych obrotów ta się dało. Tr, tr. O, aż mi... Ochlapałaś mnie. <laughs> O, biegów nie przetasowałem.
Soczewka.
Zapomniałem biegów przetasować i z czwórki nie poszedł. Fabiq, jesteś szybszy niż L T E. No kurde, niestety. Nie ma tego. Ten zasięg, jak tylko ostro przyspieszam, to od razu się gubi. Kurde, mgły będą rano, mogę się założyć.
Uwaga, skręca.
Dobra, uwaga, przyhamowałem. Zobacz, już mgły się robią, kurde.
O, jak miło. Heh, to lecimy. Jestem, jestem. Jakoś mi tu kurna dmucha. <laughs> Cholera jasna.
Odpuszczam.
Dobra.
Co, urwało ci już?
Nie, nie. Siema, jak tam, kurde, nie zdążyłem odczytać. Siema, siema wszystkim. Sorry, nie, po... nie mam jak, kurde, czytać tego. Musiałbym telefon założyć tu, następnym razem. Gdzieś, z boku, tak o. Trzeba to rozkminić. A, a tutaj Bednar przyjeżdżał, patrz. Kręcił tu filmik z tymi. W tej nieczynnej tej. Piona Bednar.
Czym?
Tam była restauracja taka nieczynna.
A.
No. My będziemy też e, w górach, w takim kurorcie nieczynnym. Tylko może nie takim dużym, no nie wiem, ale jakiś kurort taki nieczynny. Kurort, ciężko nazwać kurort, raczej ten. Hotel w sensie.